Pasażerowie już jakiś czas temu została zmniejszona częstotliwość kursowania niektórych um, tramwajów czy autobusów, no ale okazało się, że jednak coraz częściej brakuje tych motorniczych czy kierowców. No i chociażby dzisiaj, sprawdzając na uruchomionej stronie internetowej, możemy zobaczyć, że na przykład tramwaj linii pięć nie wyjedzie dzisiaj aż dwadzieścia osiem razy.
Szczególnie na autobus B bardzo długo się czeka i uważam, że troszeczkę złą decyzją było usunięcie autobusu A.
Kursują normalnie, tylko jest problem dojechania na Pomorzany na przykład do szpitala. W weekendy, jak ktoś, ktoś chce odwiedzić chorego, tak jak ja na przykład, to musiałam czekać bardzo długo na osiemset sześć, aż przyjedzie. I z tamtej strony tak samo.
Za rzadko, tak jeżdżą?
Za rzadko jeżdżą, tak. Bardzo.
Akurat mam takie połączenie, że ja nie muszę długo czekać, więc dla mnie komunikacja jest dobra, ale mąż narzeka, bo dojeżdża na Narutowicza i mówi, że jest beznadziejna komunikacja.
Dlatego warto sprawdzać w internecie rzeczywiście, który tramwaj czy który autobus o której godzinie nie przyjedzie, bo te informacje są dość precyzyjnie podawane. To jest takie tymczasowe rozwiązanie, bo rzeczywiście Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego problem dostrzega i wie, że sama informacja nie wystarczy, a przydałoby się po prostu więcej autobusów, więcej tramwajów i pewność, że ten tramwaj przyjedzie.
Brakuje kierowców, e, brakuje kierowców na liniach, stąd zdarzają się, że e, część kursów po prostu wypada z rozkładów i tramwajowych, i autobusowych. E, skala tego jest, e, w tramwajach brakuje około trzydziestu motorniczych, jesteśmy w stanie przyjąć trzydziestu motorniczych. E, w dwóch spółkach szczecińskich e, e, sytuacja wygląda podobnie. E, w Dąbiu na Prawobrzeżu brakuje około trzydziestu kierowców e, autobusów. Natomiast tutaj w Spa na, na Klonowice brakuje dwudziestu kierowców, które jesteśmy w stanie przyjąć już dzisiaj w zasadzie.
Zarząd Dróg podkreśla, że jeśli kogoś teraz przyjmie bez doświadczenia, to te zarobki na rękę mogą się kształtować od czterech do pięciu tysięcy. Ma, tutaj dochodzą też dodatki za pracę w nocy, za nadgodzinę, więc no, nie mówię precyzyjnie, ale między cztery a pięć tysięcy na rękę. Takie w tej chwili zarobki są oferowane, ale słyszymy, że w spółkach prywatnych, w firmach prywatnych przewoźnicy oferują więcej, dlatego chętnych do pracy nie ma, więc pasażerom pozostaje uzbroić się w cierpliwość i planować z wyprzedzeniem podróż, zaglądać na stronę internetową i tam zakładka o utrudnieniach. Wpisujemy numer linii i widzimy, który dokładnie kurs o której godzinie jest odwołany.
Alicja, to następnym razem, jak się spotkamy, może porozmawiamy o tym, dlaczego to nie chcą ludzie kierować autobusami, czy też tramwajami, lub też, czy też jakieś zachęty są dla tych ludzi w obliczu tych braków kadrowych. Do usłyszenia, Alicja, dziękuję Ci za te informacje.